Poranne wybieganie, jak zawsze zdyszany ja. Dzisiaj dobiegłem do najbliższej miejscowości przy jeziorze, o Dąbrowicy. Dąbrowica, jak w przeciwieństwie do Krągu, była to miejscowość, jest to miejscowość, która na pewno była bardziej strategiczna. Dlaczego była? Ano dlatego, że ma asfalt i dlatego, że ma dostęp bezpośredni do jeziora. Ale o tym później. Tam, gdzie są te krzewy tarnin, głogu i tak dalej, stał w XIX wieku młyn wiatraczny. Natomiast droga, z którą przybiegłem, to była droga stamtąd, z Krągów, tak, a tutaj w stronę samej miejscowości, gdzie już blachę widać, do Silnowa i Piławy, i Silnowa, i gdzie się chce dalej. Za chwilę na kolejny przystanek, kolejnym przystankiem będzie nieistniejący już kościół.